Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w Drugiej Kawie. Dziś moim gościem jest Bogdan Niedbał, dyrektor generalny i założyciel firmy SunLife. Dzień dobry, panie Bogdanie.
Dzień dobry, witam.
Sądząc po nazwie, to coś ze słońcem macie wspólnego chyba.
Tak jakoś wyszło. Rzeczywiście troszeczkę mamy wspólnego, jeżeli chodzi o nazewnictwo, natomiast no, nazewnictwo wpływa na to z jednej strony, czym się zajmujemy i troszeczkę czym się miłujemy. No.
Ja myślę, że to odwrotnie akurat, że to profil firmy wpłynął na nazwę, tak mi się wydaje. Bo przecież zajmujecie się pozyskiwaniem energii ze słońca.
Tak, no fotowoltaika z samego zamysłu na tym rzeczywiście polega. No jest to jedna z gałęzi odnawialnych źródeł energii. No i fotowoltaika polega na tym, że mamy możliwość zamontowania własnej przydomowej mikroelektrowni fotowoltaicznej. Polega to na tym, że słońce, które oddziałuje na panele, które mamy na dachu bądź na gruncie, produkują ten, ten prąd.
W sposób, w sposób dość skomplikowany zapewne, bo to jest wysoka technologia, nie będziemy jej tłumaczyć, bo i tak ja na przykład nie zrozumiem, więc proszę nawet nie próbować.
Technologia, powiem panu tylko, yy, paradoksalnie bardzo prosta. Wydaje się rzeczywiście, że to jest jakaś technologia z kosmosu i pierwsze ogniwa fotowoltaiczne do kosmosu były wysyłane czterdzieści lat temu.
No właśnie, przecież tam, tam satelity czerpały właśnie energię z ogniw fotowoltaicznych.
Zgadza się. Natomiast jest to bardzo proste.
Przypuszczam, że one teraz są już dużo sprawniejsze, dużo mniejsze i dużo mniej podatne na uszkodzenia i tak dalej, i tak dalej. Ale prawdziwy wysyp ostatnio. Właściwie jadąc przez, przez ja mogę mówić o, o polskich, podopolskich wsiach, całe mnóstwo paneli słonecznych na dachach. Dlaczego to teraz tak ruszyło? Dlaczego teraz akurat jest to takie popularne?
No, dużo ludzi zaczyna twierdzić, że to jest w ogóle modne. Natomiast uważam, że nie...
No tak jak wyjazdy na Zanzibar.
Na przykład. Natomiast nie o trend mody tylko i wyłącznie w tym wszystkim chodzi.
I morsowanie, przepraszam.
O morsowanie też jest trendem w, ty, w tym roku. I to też mamy pewnego rodzaju trend, który obserwujemy od dwóch, trzech lat. Taki na fali mocno wznoszącej się. Natomiast nie tylko i wyłącznie o trendy mody tutaj chodzi. No umówmy się. Chodzi o to, żeby pan, montując u siebie instalację fotowoltaiczną, miał przede wszystkim zysk ekonomiczny, no bo po montażu takiej instalacji z trzystu złotych rachunków miesięcznych schodzi pan do poziomu opłat stałych, czyli tylko do dwudziestu złotych miesięcznie. To jest jeden z benefitów takich podstawowych. Innym benefitem, o którym może mówi się troszeczkę mniej, a uważam, że jest to dosyć dużym błędem naszym, no ale prawdopodobnie to jest kwestia mniejszej świadomości, jest to, jaki efekt ekologiczny ma fotowoltaika dla nas, dlatego że montując instalację fotowoltaiczną, każdy jeden posiadacz takiej mikroelektrowni redu...
Przestaje dokładać, przestaje dokładać swój do śladu węglowego, do, do emisji C O dwa i tak dalej, i tak dalej.
A to są duże wartości, to jest redukcja na poziomie kilku ton każdego roku.
Oczywiście, tak. Tak, no to, to, to jest... Mhm. Z tą ekologią to niestety jesteśmy wciąż jeszcze, dużo o niej mówimy, a mało robimy takich rzeczy, które mogłyby mieć pozytywny wpływ na planetę. Choć niektórzy twierdzą, że globalne ocieplenie to lipa i w ogóle jego nie ma. No ale to o spiskowych teoriach dziś rozmawiać nie będziemy.
Dla kogo jest, kto może sobie założyć taką instalację fotowoltaiczną?
W zasadzie każda osoba, która ma dach nad głową i przede wszystkim mieszka w domu.
Kawałek dachu.
No jeżeli chodzi o takie obrazki, jakie są tutaj u nas za plecami, troszeczkę ciężej je zamontować, nie mówię, że jest to niemożliwe. Natomiast w pierwszej kolejności będą z tego korzystali właściciele domów jednorodzinnych.
No tutaj pewnie byłyby problemy, bo trzeba byłoby uzgadniać z architektem, z konserwatorem zabytków, bo to przecież chyba w dużej części są kamienice, które pewnie są zabytkami. Ale pewnie to i też byłoby jakoś do załatwienia. Zrobilibyście takie panele z jakimiś takimi ozdobnikami odpowiednimi i też byłoby dobrze.
Jest na pewno trudniejsze, nie niewykonalne, natomiast wówczas też jest troszeczkę inna zależność, jeżeli chodzi o przyłączenie instalacji do konkretnego użytkownika. W domach jednorodzinnych każdy ma swój licznik, ma swój dach, podłączamy, jest to zdecydowanie bardziej proste.
To jest proste, tak. Tylko dach, bo widziałem też w ogródkach na takich stelażach panele. Tak też można?
Dach w pierwszej kolejności, dlatego że dach ma w końcu możliwość, żeby zarabiać na siebie. No, większość inwestorów za te dachy zapłaciło po kilkadziesiąt tysięcy złotych. To są to rzeczy kosztowne, więc w tym momencie i nie tracą miejsca, bo jeżeli ma pan tylko kilka arów do zagospodarowania, może być szkoda.
Aha, i nie, i nie tracą miejsca w ogródku.
Będzie pan wolał dać trampolinę albo basen dla dzieciaków, a tutaj pan po prostu może sobie zamontować i wykorzystać tą powierzchnię dachu pod warunkiem, że jest dobrze usytuowana. Natomiast oczywiście mamy możliwości techniczne, żeby zamontować instalację chociażby na gruncie.
No właśnie pan mówił o dobrze usytuowana, to znaczy co? Jaki dach musi być, żeby, żeby spełnił swoją funkcję jako baza pod, pod fotowoltaikę?
Najlepiej południowy. Południowy i odpowiednim kącie. Taki książkowy kąt nachyłu to jest trzydzieści osiem do czterdziestu stopni. Natomiast jeżeli mamy dachy...
Czyli dachy płaskie trochę mniej się do tego nadają, ale pewnie można by wtedy zastosować taki jakiś stelaż,
Dach płaski paradoksalnie jest najprostszym dachem dla nas, dlatego że wówczas właśnie stosujemy konstrukcję stelażową i ustawiamy konstrukcję tak jak my chcemy, a nie tak jak dach nam konstruuje. No z tego co wiem, nie wynaleźliśmy jeszcze technologii, żeby obrócić dom, prawda?
żeby domy obracać.
Także możemy to zrobić w troszeczkę prostszy sposób, wykorzystujemy konstrukcję, ustawiamy tak jak my chcemy. Jeżeli tylko mamy takie możliwości techniczne.
I wtedy ta południowa strona jest dokładnie tak, jak chcecie, wszystko jest tak, jak trzeba.
Łapiemy azymut względem tego, jak słońce po prostu pada, żeby efektywność w ciągu roku czasu była jak największa, no bo na tym zależy nam i panu jako inwestorowi.
Mówił pan, że zostają właściwie, jeśli chodzi o rozliczenia z energetyką, zostają tylko opłaty stałe, tak? A cała reszta, i jaki musi być ten płat fotowoltaiczny tych paneli, żeby to, żeby się, żeby to się opłacało?
Zgadza się. To jest rzecz mocno indywidualna, no bo jeżeli pan popatrzy na swój rachunek za energię elektryczną, niektórzy się śmieją, że trzeba mieć yy, dodatkowe uprawnienia, żeby w ogóle przeczytać z tego rachunku. Jest tam kilkanaście pozycji co najmniej.
Yy, tak, myślę, że to jest celowo robione tak, żebyśmy tego nie zrozumieli, żebyśmy nie połapali się tutaj w pewnych niuansach, ale to tylko moja spiskowa teoria.
Na te pozycje składa się, żeby się zgubić, dużo osób tak twierdzi, podobną teorię rzeczywiście mają. Największe opłaty na tym rachunku to jest opłata za energię elektryczną i za dystrybucję. Niektórzy to nazywają opłatą przesyłową. Tych rachunków już Tej części rachunku już mieć nie będziemy po zamontowaniu instalacji. Zostaną nam tylko pewne opłaty stanowiące czynniki stałe. I to jest właśnie te dwadzieścia złotych. I teraz wracając do Pana pierwszej części pytania, jeżeli chodzi o ilość tych ogniw, to jest temat bardzo mocno indywidualny, bo może Pan sobie wyobrazić, że mamy dwa bliźniacze domy obok siebie. One są o takiej samej kubaturze, mają tak samo usytuowane dachy, nawet mieszkają tam dwie czteroosobowe rodziny o podobnym wieku. Natomiast u jednej rodziny my zamontujemy dziesięć paneli, u innej rodziny zamontujemy trzydzieści paneli. Jest to wynikiem tego, że kwestia zużycia w domu jest rzeczą nadrzędną i tutaj właśnie jakby definiujemy dobór mocy.
Aha, czyli jakby najpierw, czyli najpierw musicie taki dom y, zmierzyć energetycznie, tak?
Od tego zaczynamy. Spotykamy się z Panem na spotkaniu, prosimy o to, żeby Pan pokazał nam rachunek za energię elektryczną. Oczywiście oceniamy dach pod względem technicznym, czy się, czy się nadaje. Nie będziemy montowali na starym eternicie albo na jakiejś przerdzewiałej blasze. Potem docelowo sprawdzamy, jakie jest to zużycie historyczne, natomiast też sprawdzamy, jakie zużycie Pan będzie mógł mieć za jakiś czas, bo pamięta Pan sytuację sprzed pięciu lat, mało kto miał na przykład kuchenkę indukcyjną. Dzisiaj bardzo dużo ludzi montuje klimatyzację, bo poprawia to komfort naszego życia. Grzejemy wodę, a bardzo dużo osób myśli o tym, żeby zamontować pompy ciepła albo grzejnik elektryczny.
A podobno i tak najwięcej zżera czajnik.
Jak lubimy kawę, to może tak rzeczywiście być.
No to, to ekspres może raczej, ale zostawmy kulinaria. I jak robicie? Załóżmy, że rachunek jest na poziomie, powiedzmy, waha się od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych miesięcznie. To jest dużo, jak na zużycie prądu, powiedzmy dwu, trzy, no powiedzmy trzyosobowej rodziny.
To jest, możemy przyjąć, taka średnia z delikatnym minusikiem. Ja bym powiedział, tak, bym powiedział, że średnie zużycie waha się na poziomie dwieście pięćdziesiąt złotych w domach jednorodzinnych i do tego dobieramy moc instalacji.
A, z minusikiem.
No i wtedy mówimy średnio o takiej instalacji na poziomie pięciu do sześciu kilowatów. Plus minus oczywiście, bo musimy ocenić to, co było i to, co będzie.
I to, i to jaka to będzie powierzchnia tych pięciu sześciu kilowatów, o których pan mówi?
dwadzieścia pięć trzydzieści metrów kwadratowych
Czyli pięć na sześć powiedzmy, tak? Mniej, nie, pięć na sześć to bez sensu.
na przykład.
To raczej w prostokącie powinno być, więc pewnie...
Znowu rzecz mocno spersonalizowana, dlatego że panel też ma e, swój kształt.
Nie, myślę o swoim dachu po prostu.
Okay.
Więc to jakby przymierzam do, do tego, co, co znam.
Jak pan sobie wyobrazi kształt panela, gdzie wie pan, że jeden panel ma kształt prostokąta, to przeważnie bryła ustawiona z tych paneli też stanowi kształt prostokąta. Natomiast nie jest to aż tak proste, dlatego że może się okazać, że na pana dachu są kominy, są jakieś lukarny, są elementy inne, które mogą generować cień. I to też jest nasza rola, żebyśmy w taki sposób panu zaprojektowali tą instalację, żeby uciec od miejsc, które rzeczywiście te, te zacienienie mogą generować, bo to jest zagrożenie dla pana instalacji.
Jasne.
Montując instalację, ona ma pracować na sto procent swoich możliwości, a nie na siedemdziesiąt procent na przykład.
No i właśnie dochodzimy teraz do tego, co najważniejsze w, w instalacji fotowoltaicznej, czyli do słońca. Czy mamy tyle słońca w Polsce, żeby to się opłacało?
Może się wydawać, że nie, rzeczywiście.
No właśnie, no, zwłaszcza teraz, kiedy jest smutno, ponuro i w ogóle żyć się nie chce, to gdzie tu jeszcze czerpać energię z tego słońca? No chyba że się jest, mieliśmy takiego artystę jednego, który oczywiście w dalszym ciągu funkcjonuje, który w pewnym momencie ogłosił, że oto przestaje konsumować cokolwiek i będzie żywił się energią słoneczną. Chyba mu wyszło, bo zdaje się, że funkcjonuje dalej.
Chyba musiał bardzo lubić panele fotowoltaiczne, wziął, wziął po prostu z nich przykład.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam się i nie brnijmy w to. Porozmawiajmy o tym, o tym słońcu, którego jest wystarczająca ilość czy nie.
W Polsce mamy różne okresy ze względu na sezony. Okres od stycznia do marca to jest okres, kiedy mamy zdecydowanie mniejszą produkcję energii elektrycznej i od września do grudnia.
Od stycznia do marca, tak? Nie od gru... No właśnie. Czyli właściwie od, czyli właściwie od, od września do marca następnego roku z tą produkcją jest słabiej.
Jakby przekrój całego roku. Tak, mamy jej za mało, ale z kolei mamy też okres od marca do września, kiedy mamy górkę energetyczną. No i tutaj z pomocą akurat przychodzi ustawa z pierwszego lipca szesnastego roku, która daje możliwość korzystania z tak zwanego bilansowania w sieci. Czyli ten nadatek energetyczny, który ma pan w okresie przede wszystkim lata, wykorzystuje pan fizycznie w okresie, kiedy pan będzie miał tego prądu mniej, albo w nocy.
A przełoży się na ten czas, jasne.
Wróci pan do domu o godzinie dwudziestej, kiedy jest ciemno, instalacja już wtedy nie ma takiej możliwości, żeby produkowała ten prąd. A pan wykorzysta z tego wirtualnego magazynu, bo tak to możemy nazwać.
No tak, bo tak naprawdę to przecież ten mój prąd w, w żaden sposób nie jest przywiązany do mojego domu. On gdzieś sobie po, po kablu wędruje w świat, prawda?
Są alternatywne możliwości, na przykład akumulatory, natomiast myślę, że na dzień dzisiejszy nie jest to dobre rozwiązanie, dlatego że żywotność akumulatorów jest zbyt krótka i nie ma za bardzo sensu inwestować dzisiaj, żeby za pięć lat wymienić ten akumulator. Więc dla pana rzeczywiście puszczamy ten sznurek, zakład energetyczny jest tym buforem.
Czyli, te, teore, czyli teoretycznie byłaby taka możliwość, żeby stać się jakby niezależnym energetycznie.
Jest.
Przynajmniej w tych momentach, kiedy, kiedy słońca jest dość, tak?
Może pan nawet przez cały rok. Możemy zamontować taki rodzaj instalacji fotowoltaicznej, która da panu stuprocentową niezależność, dobrać dla pana odpowiednią moc akumulatorów, natomiast ze względu na ich żywotność troszeczkę bym z tym jeszcze poczekał na dzień dzisiejszy.
Ale w tym przypadku i tak płacę te opłaty stałe, o których Pan mówił wcześniej, tak?
Będąc niezależny, nie, pan, nie ma pan nic wspólnego w ogóle z zakładem energetycznym. Pan się uwalnia.
Można się całkiem odciąć od systemu energetycznego?
Jest taka możliwość. I to się, tutaj się lampka zapala.
To jest, to jest, to jest, to jest, to jest poważna, to jest poważna decyzja. Jak, jak to? Ja trochę nie rozumiem tego całego, no bo co, ten mój prąd, który ja wyprodukuję, mój prąd, mówię, ten, który powstanie dzięki moim ogniwom fotowoltaicznym, zostanie czarodziejsko wpuszczony w ten sam kabel, którym prąd płynie do mnie, czy jak to będzie?
W praktyce, z racji tego, że siedzimy tutaj, a Pana instalacja fotowoltaiczna produkuje w tym momencie energię elektryczną, Pan w domu zużycia nie ma. Instalacja nadprodukuje energię, który, która wychodzi przez licznik dwukierunkowy i on sczytuje ilość energii, którą Pan oddaje do sieci. Natomiast w praktyce
Ale ona idzie do, te, do tego samego kabla, którym prąd płynie, czyli a te, a te dwa prądy się nie zderzą?
zgadza się, tylko że w drugą stronę.
One się nie zrobią sobie krzywdy? Jak omijają się?
Mają taką umiejętność, że sprytnie się omijają. Tak, one się omijają i idą, natomiast w praktyce to nie jest tak, że to jest energia, która jest przypisana do Pana. W praktyce wykorzystuje ją sąsiad, a Pan po prostu ma sczytaną ilość energii, którą Pan wykorzystuje dla siebie później.
Nie, ten, ten, ten system, ten system jakby takiego wirtualnego odbioru ja rozumiem, natomiast sama, sama, same technikalia związane z tym, w jaki sposób ta moja energia będzie pod prąd trafiać do, do tego kabla, to trochę dla mnie jest wciąż czarna magia. No, może ja doczytam kiedyś, to, to wtedy, wtedy będę, wtedy będę mądrzejszy.
Jest to w taki sposób rozwiązane, że nie stanowi to dla Pana jakby żadnej przeszkody. Energia elektryczna potrafi, się okazuje, w dwie strony płynąć po tym samym przewodzie. Tak samo jest w domu. Pan wykorzystuje energię na bieżąco ze swojej instalacji fotowoltaicznej, tak samo może Pan sobie dodać energię, którą Pan będzie pobierał w tym samym momencie z sieci.
Mhm. A jest taka możliwość, no nie, to, to, to jest kwestia chyba dopasowania i bo myślę sobie, że jeśli ja tej energii wyprodukuję więcej niż, niż zużyłem, to niż zużywam, to, to co wtedy? To energetyka mi zapłaci za tą energię? Nie wierzę.
Jeżeli Pan tą energię wykorzysta, wyprodukuje w danym okresie, na przykład w cyklu tygodniowym bądź miesięcznym, no to Pan się cieszy, bo wie Pan, że ma Pan tą górkę do wykorzystania na przykład na grudzień albo styczeń.
A rozumiem. Okej.
Natomiast jeżeli Pan wyprodukuje więcej energii w cyklu rocznym, to niestety, ale ustawa jest tak skonstruowana, że Panu to ta energia przepada. Dlatego to jest rola właśnie odpowiedniego wykonawcy i osoby, z którą Pan rozmawia, żeby dobrze dobrać, tak?
Żeby to, żeby dobrać... Jasne.
Nie ma co szaleć, że tak powiem. Jeżeli Pan ma potrzebę energetyczną na pięć tysięcy kilowatogodzin, to dobieramy instalację na to plus ewentualne sprzęty, które Pan będzie miał w przyszłości.
Okej. To przejdźmy teraz do, do pewnie najważniejszego pytania, które, które zadają potencjalni inwestorzy. Ile i czemu tak drogo?
Tak, to jest pytanie, które ja bardzo lubię, tym bardziej jak jest to pierwsze pytanie, które <laughs> jest zadane na przykład na spotkaniu.
Ale my, ale my gdzieś pod koniec dopiero zadaliśmy to pytanie, więc jesteśmy grzecznymi inwestorami.
I to jest plus. I to jest bardzo duży plus, rzeczywiście. To jest temat, który wymaga bardzo dużej personalizacji. Także, tak jak powiedziałem, wszystko zależy od tego, jakie mamy potrzeby energetyczne. Moc instalacji definiuje koszt. Koszt to jest rząd wielkości od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Przyjmijmy te zużycie na poziomie dwieście złotych, o którym mówiliśmy, mhm. trzyosobowa rodzina, to jaki będzie wtedy koszt?
Możemy przyjąć, że to jest dwadzieścia kilka tysięcy złotych, ale mamy tutaj też pewnego rodzaju mechanizmy, które dają możliwość w tym momencie każdemu inwestorowi, żeby zamontować instalację. Bo rzeczywiście wydaje nam się, że nie stać nas na to.
dwadzieścia tysięcy złotych, no Sporo, no to, to, to jednak jest spory wydatek, tak.
To nie jest pięć złotych, prawda? Tak, to, to, to nie jest mało pieniądza, więc mamy taki mechanizm, który daje możliwość zamiany po prostu rachunku do zakładu energetycznego na poczet spłaty własnej instalacji, bo skoro pan płaci dwieście pięćdziesiąt złotych,
A, czyli takie raty, raty, raty w, w rachunku za prąd, tak? Mniej więcej.
zgadza się. Z tą tylko różnicą, że jeżeli pan wynajmuje od kogoś mieszkanie, to pan za to mieszkanie cały czas płaci i z kieszeni panu wylatują pieniądze, więc dużo ludzi decyduje się na...
No jeżeli, jeśli, wyna, jeśli wynajmuję mieszkanie, to nie będę w nim zakładał instalacji fotowoltaicznej, to jest oczywiste.
I tego nawet bym nie zaproponował. Natomiast wtedy ludzie się decydują na kredyty. I to jest ta sama zasada, bo po co komuś płacić w tym momencie zakładowi energetycznemu, skoro możemy spłacić własną instalację, która nam się spłaci w kilka lat, a potem już praktycznie dożywotnio mamy swoją energię.
No a zakład energetyczny, spółki energetyczne to chyba nie są najbardziej lubiane y, instytucje na, na świecie, tak mi się wydaje. Wciąż słychać o tym, wciąż mówimy o tym, że, że ten prąd drogi, że ciągle nas gdzieś coś tam nie, coś nie działa, coś się popsuło. No, w sumie, w sumie to nie dziwi mnie to, bo nastawienie ludzi robi się coraz bardziej takie płacę i wymagam, tak. A jeżeli coś nie działa, no to natychmiast oczekujemy tego, że, że zaraz będzie działać.
Coraz częściej chcemy się uwalniać od zakładów energetycznych, ze względu na to, że co roku dotykają nas podwyżki cen za energię i to nie małe.
Tak.
W zeszłym roku dwanaście procent, w tym roku ponad pięć procent, także to są rzeczywiście dosyć duże koszty. I dlatego chcemy uciekać. To jest jeden z wielu powodów, dlaczego chcemy być niezależni.
I jak, jaki jest, cały czas przyjmujemy tą wersję tej trzy, trzyosobowej rodziny i tak dalej i tego kosztu dwadzieścia tysięcy za instalację pod klucz, rozumiem, tak? Ja panu daję dwadzieścia tysięcy, mówię: panie Bogdanie, proszę mnie tutaj założyć na dachu to, co ma być, oraz ta cała reszta i pan to robi.
Oczywiście, że tak.
Może nie fizycznie pan, ale ludzie są od tego, tak?
Mhm. I to jest ważne też, no bo rzeczywiście mamy dwadzieścia kilka tysięcy za inwestycje, chcemy dopilnować, żeby to było zrobione.
Już dwadzieścia kilka, mowa była o dwudziestu przed chwilą.
Wydawało mi się, że mówiłem o dwudziestu kilka, także po środku się znajdziemy, rozumiem, że wchodzimy w negocjacje. <laughs>
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Zasada jest taka, że w momencie, kiedy się dogadujemy z panem jako inwestorem naszym, my musimy też dla pana przeprowadzić cały proces inwestycji. Wydawać by się mogło, że przyjeżdżamy, montujemy.
Czyli papierki też załatwiacie wszystkie, rozumiem.
Oczywiście, że tak, to jest bardzo ważne. Oprócz tego, że załatwiamy papierki, robimy dla pana projekt, z którym pan się zapoznaje i już na etapie projektowania pan widzi, w jaki sposób te panele będą na wizualizacji yy, wypełniać pana dach.
I na przykład wtedy jakiś fan piękna i dobrych, dobrego wyglądu mówi, a nie, nie, to tak nie może być, bo tutaj, wie pan, tu mi tutaj zakłóci moją wizję przestrzeni i wy wtedy mówicie, dobrze, to my to przestawimy, tak?
Esteci się zgadzają, oczywiście, że tak. Mówiliśmy na początku o pewnych trendach mody, tak? Także to rzeczywiście z modą może mieć coś wspólnego.
No właśnie, niedługo... Nie...
Dla bardziej wymagających inwestorów mamy na przykład panele całe czarne, także znajdujemy coś dla każdego.
A jakieś inne, a jakieś inne kolory, na przykład zielony, żeby było tak ekologicznie, jeszcze nie.
A jeszcze, jeszcze musimy mieć więcej zainteresowanych, wtedy coś o tym pomyślimy.
Ale być, być może dojdziemy do tego.
Jasne, że tak.
To jaki będzie, to jaki będzie zwrot, to jaki będzie zwrot inwestycji?
Wrócę do, do tego procesu.
W jakim czasie ona się zwróci przy tych założeniach?
W zależności od tego, w jaki, jaką formę finansowania wybierzemy. Będzie to okres mniej więcej od pięciu, sześciu do ośmiu lat. To będzie zależne od tego, jaka forma finansowania, czy otrzymamy dofinansowanie.
Czyli pięć do ośmiu lat.
Tak, możemy przyjąć taki okres zwrotu. Od, od wielkości instalacji, od tego, jakie mamy rachunki, to też będzie na pewno zależne.
Magiczne słowo dofinansowanie.
Mhm. Lubimy.
Bardzo lubimy.
Lubimy.
Czy tutaj też to magiczne słowo ma zastosowanie?
Lubimy odzyskiwać pieniądze i rzeczywiście w zależności od tego, do jakiej grupy my należymy, bo tutaj troszeczkę musimy podzielić to na osoby fizyczne, rolników i przedsiębiorców, dlatego że każdy z nich ma inne możliwości, jeżeli chodzi o odzyskiwanie środków. Najwięcej tych inwestycji na dzień dzisiejszy robimy u osób fizycznych, na ich domach prywatnych i tutaj mamy możliwość odpisania od podatku dochodowego. Są to wartości rzędu od trzech do ośmiu tysięcy złotych, jeżeli chodzi o odpis. I kwestia dofinansowania, które na dzień dzisiejszy jest wstrzymane, to jest dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Czyli krótko mówiąc, na razie nie ma tego dofinansowania.
To nie jest powiedziane, że nie ma. To, że jest wstrzymane, nie oznacza, że pieniędzy nie otrzymamy. Czekamy po prostu na definicję nowego regulaminu. Zobaczymy, na jakim poziomie po prostu te dofinansowania będą nas zwracamy. Mamy potwierdzenie, że będą. Mamy potwierdzenia, że będziemy mogli odzyskiwać pieniądze. Wcześniej było to pięć tysięcy złotych. I są założenia takie, że pewnie będzie to bardzo podobny pułap. pięć tysięcy złotych, które wcześniej tak fajnie rozdmuchało, czy napędziło naszą gospodarkę, że dzięki temu w Polsce przez półtorej roku ponad trzysta tysięcy instalacji powstało. Tak rzeczywiście to jest duży bodziec.
Czyli zdecydowanie lubi, lubimy dofinansowania.
Bardzo tak, bez, bez dwóch zdań.
To też wy załatwiacie, rozumiem, te całe kwestie związane z tym. Nie wiem, czy to już inwestor musi sam wydeptać.
Kwestie wszystkich formalności związanych z dofinansowaniem, z finansowaniem instalacji, z przyłączeniem do zakładu energetycznego, dlatego że nie wyobrażam sobie na dzień dzisiejszy takiej sytuacji, żeby panu po zamontowaniu wysyłać do Tauronu na przykład, tak, że pan musiał rzeczywiście z nimi się dogadywać i prosić o to, żeby pana instalacja została przyłączona. To jest po naszej stronie, mało tego, też wykonujemy montaż własnymi ekipami montażowymi. Ważne jest to, że nie chcemy nikogo narażać na stres w postaci takiej, że przyjedzie osoba bez większego doświadczenia, zamontuje instalację, się okaże, że to była pierwsza albo druga instalacja. No, trzeba to zrobić w oparciu o pewne praktyki, doświadczenie i zasady, które zostały wcześniej ustalone.
To jeszcze tylko na zakończenie zapytam, ile trwa ten proces samej fizycznej roboty przy, przy, od momentu, kiedy podpisujemy umowę, do momentu, kiedy pierwszy prąd popłynie z moich pięknych paneli czarnych.
Sama fizyczna praca yy, już na samym dachu to jest dzień do dwóch. Bardzo, bardzo szybka robota.
Szybko, szybko.
Jeżeli ma się doświadczenie, to oczywiście to jest zamontowanie paneli, falownika, uziemienie instalacji doboru i zamontowania yy, zabezpieczeń całej tej instalacji.
I to z, z tym okablowaniem całym, z wszystkim, tak?
Natomiast formalności trwają tutaj troszeczkę dłużej, bo my najpierw musimy skompletować sprzęt, musimy go wysłać do pana jako do inwestora, potem dopiero mówimy o montażu. Później wysyłamy wniosek do zakładu energetycznego. Zakład energetyczny na dzień dzisiejszy potrzebuje do miesiąca na przyłączenie. Także cały proces od momentu decyzji do tego, żeby pierwszy prąd po, poleciał, to mogą być około dwa trzy miesiące.
Czy teraz mamy marzec, dwa, trzy miesiące, czyli czerwiec. No to jakbyśmy teraz się zdecydowali, to łapiemy się na ten, na ten energetyczny dobry moment chyba, tak?
Zgadza się. Czyli podejmujemy decyzję, rozumiem.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja jeszcze się muszę, jeszcze się muszę zastanowić poważnie. Ale powiem szczerze, no dość mocno mi rozjaśnił Pan moje wątpliwości związane z, z fotowoltaiką. I bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo się cieszę.
Bogdan Niedbał, dyrektor generalny i założyciel firmy SunLife, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.